Witajcie w Kotlet.tv. Dzisiaj zapraszam Was na rewelacyjnego kurczaka po myśliwsku. Jest to bardzo, bardzo smaczne danie, które jestem pewna, że przypadnie Wam do gustu. Kurczak jest po prostu bardzo aromatyczny. A zaczynam od przygotowania marynaty. Kurczaka umieszczam w misce, posypuję go solą, a także pieprzem. Do tego dodaję kilka liści laurowych, a także troszkę rozmarynu. Kurczaka nacieram również wyciśniętym czosnkiem, a całość zalewam wytrawnym, mocnym czerwonym winem. Miskę przykrywam folią i wstawiam na całą noc do lodówki. Kurczak przez ten czas zafarbuje i przejdzie fantastycznym aromatem. Po tym czasie kurczaka wyjmuję z miski, jednak marynatę oczywiście zostawcie, jeszcze będzie do wykorzystania, a kurczaka obtaczam w mące pszennej. Na patelnię wlewam oliwę i obsmażam kurczaka, aż zetnie się z wierzchu. Wtedy na patelnię na tłuszczu, na którym był smażony kurczak, wrzucam czosnek pokrojony w kawałki, a następnie pomidory z puszki. Kiedy pomidory już się rozpadną, dodaję anchois, a także oliwki czarne pokrojone w paseczki. Oczywiście mogą być też zielone. Do tego dodaję marynatę, w której całą noc moczył się kurczak. Chwilę całość podgrzewam, a następnie przekładam razem z kurczakiem do naczynia żaroodpornego i wstawiam do nagrzanego piekarnika. Piekę około 50 minut. I gotowe! Polecam podawać z ziemniakami lub pieczywem. Życzę Wam smacznego, a po więcej przepisów zapraszam na stronę www.kotlet.tv.